Uroczyste wniesienie sztandaru oraz odśpiewanie hymnu narodowego nadało uroczystości zakończenia roku w piątym Liceum Ogólnokształcącym imienia Wspólnej Europy szczególnie podniosły charakter. Uczniowie, nauczyciele oraz rodzice zebrali się w murach szkoły, by podsumować mijający już rok szkolny. Podczas wydarzenia głos zabrała dyrektor Anna Struk, dziękując uczniom za ich wysiłek, nauczycielom za zaangażowanie, a rodzicom za nieustanne wsparcie.
Rok szkolny pełen wyzwań, pełen niespodzianek, ale jednocześnie dobrej, intensywnej pracy. Myślę, że uczniowie dali z siebie wszystko, kadra pedagogiczna również. Sporo projektów, sporo międzynarodowych projektów. Dziś właśnie pożegnaliśmy przed chwilką grupę z Gelsenkirchen młodzieży, która przyjechała do nas, żeby zobaczyć, jak to my w Polsce uczymy się, jak się bawimy, jak się integrujemy. Piękny czas pełen intensywnej pracy.
Uczniowie w zależności od indywidualnych doświadczeń szkoły różnie oceniają mijający rok nauki. Część z nich, jak wynika z badań, pozytywnie ocenia swoje samopoczucie i zadowolenie z nauki, wskazując na przyjemność z procesu uczenia się i mniejszy stres. Inni, zwłaszcza w kontekście presji egzaminacyjnej, mogą odczuwać większy niepokój i zmęczenie. Samoocena uczniów jest ważnym elementem procesu edukacyjnego, pozwalającym dostrzec postępy i trudności, a także rozwijać samodzielność.
A jak byś podsumowała ten rok szkolny?
Trochę był ciężki, ale wszystko się udało, także, także nie było najgorzej.
No, no był fajny, no taki pełen przygód, ale naprawdę spoko był, fajny był, no.
Ciężki był bardzo, bardzo. Druga klasa jest bardzo ciężka, teraz idę do trzeciej i się zastanawiam, jak będzie później, ale jakoś dam radę.
Jak byście podsumowali ten rok szkolny?
Matura.
Okej.
Pozytywnie moim zdaniem.
Rok szkolny no, był ciężki, ale poznałam bardzo dużo przyjaciół. E, nauczyciele też byli bardzo mili i cieszę się, że wybrałam tą szkołę.
W trakcie roku szkolnego uczniów nieustannie prężnie wspierała Rada Rodziców, która działa między innymi jako organ opiniodawczo-doradczy i inicjatywny, współpracując z dyrekcją i gronem pedagogicznym.
Rada Rodziców pełni znaczącą rolę, ponieważ jesteśmy organem wspierającym dyrekcję, nauczycieli, no i uczniów oczywiście.
No właśnie, jak ta współpraca wygląda?
Współpraca oczywiście wygląda bardzo dobrze, rozumiemy się, my ze swojej strony pomagamy, wspieramy, jest dużo nowych projektów, dużo nowych wyzwań, no, staramy się sprostać.
Zapytaliśmy Marka Boruckiego, przewodniczącego Rady Rodziców w piątym L O imienia Wspólnej Europy w Olsztynie, jakie wyzwania są najtrudniejsze, które stoją przed Radą, bo musi ona pośredniczyć pomiędzy rodzicami a kadrą nauczycielską oraz uczniami.
Dzisiaj wyzwanie to oczywiście bezpieczeństwo, to jest najważniejsze w ostatnich dniach. Wiele się zmieniło w naszym mieście, stąd pochylamy się chyba nad tym wątkiem najbardziej.
Nie zabrakło także podziękowań dla samorządu uczniowskiego i tych, którzy aktywnie uczestniczyli w życiu szkoły, ale nie zabrakło również podziękowań ze strony samego samorządu uczniowskiego.
Drodzy nauczyciele, rodzice i uczniowie, trudno uwierzyć, że za nami już trzecia klasa, I z każdym krokiem zbliżamy się coraz bliżej końca naszej szkolnej drogi. Przed nami ostatni etap, czwarta klasa i matura, która jeszcze niedawno wydawała się czymś tak bardzo odległym.
Rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty przechodzi do historii jako czas intensywnej nauki, nowych wyzwań i wielu sukcesów. Teraz przed uczniami zasłużony odpoczynek.
Chcemy Was zapytać o plany na wakacje.
Um, ja jestem z Niemczech, znaczy z wymiany, ale ja jadę na wakacje do Rzymu, potem do Bośni.
Myślę, że z rodzicami złapiemy jakiś last minute może, nie, nie totalnie spontaninie wszystko.
Skończyłam szkołę dwa miesiące temu, <laughs> więc nie wiem, praca.
Nie wiem. Spanie i odpoczywanie.
Nie wiem, pewnie za granicę gdzieś wyjechać, coś takiego. No a później wrócić do nauki, bo będzie trzeba.
Jakie masz plany na wakacje?
E, będę dużo spała. Będę na wakacjach w Hiszpanii, tak? I będę odpoczywać od nauki.
To jadę na obóz za granicę i pewnie jeszcze gdzieś z rodzicami.
W trakcie uroczystości szczególne wyróżnienia otrzymali uczniowie z najwyższymi wynikami w nauce oraz laureaci konkursów przedmiotowych i olimpiad.